Cześć, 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 witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony kolejny odcinek z Case Dropa i kolejne skrzyneczki, są nowe dodane skrzyneczki z CS-a, skrzynie CSGO dostępne, jak widzicie tutaj na stronie. Mordeczki, pierwszy link w opisie plus 25% do doładowania, event Summer Camp trwa, czyli event wakacyjny. Możecie zgarnąć tutaj sobie skiny, oczywiście im więcej doładowujecie, im więcej jesteście na stronie, im więcej jesteście aktywni, im więcej tutaj robicie, otwieracie, macie coraz większe szanse, żeby zgarnąć ranking tygodniowy, które możecie zgarnąć jakiekolwiek skiny. Oczywiście cała pula nagród to jest 50 tysięcy złotych. Wystarczy doładowywać. Tu macie wszystko napisane, jak wziąć udział w tym. Triplik. Nagrywam sobie odcinek po odcinku, otwórzmy za 500, coś tam wyleciało ciekawego, nic. Oczywiście co 24 godziny możecie sobie odbierać dzienny bonus, ja go odebrałem, bo mówię, nagrywam odcineczek po odcineczku, otwórzmy sobie za monety, bo czemu by nie, bo mam. I pierwszy link w opisie, oczywiście mój reflink, wchodzicie, doładujecie plus 25% do doładowania, czyli doładujecie stówę, macie 25 zł, aż więcej, więc koks przy stówce 25 zł to jest 1/4. I przechodzimy, oczywiście otwierajcie, zdobywajcie piłeczki za otwieranie skrzyneczek, czy doładowywanie konta, a my idziemy do skrzyni CSGO, mamy 5 nowych skrzynek. Ojej, cofnąłem przez przypadek. 5 nowych skrzynek, gdzie jest Chroma 3, Spektrum 2, Spektrum 2, Załamania i Broken Fang. Skrzyni po 10 zł, tyle ile klucze kosztują. I tak, zacznijmy może od Chromy, pootwieramy sobie ich. Czekaj, bo to jest 10, jak mamy 5 to 50 zł, dobra. Pootwieramy sobie ich po 2 razy. Po 3 razy. 4? 4, po 4 razy na jedną skrzynkę, dwie stówy. Okej, będzie git, będzie git, mamy 1000 zł w balansie i zobaczymy. Są tutaj skiny, są oczywiście wszystkie, ale mamy knajfów bardzo dużo. Ciekawe, czy nam jakiś wyleci dzisiaj. Lecimy Chroma 3 skrzynia. Bum, 10 zł, nie włączyłem dźwięku. Aj, oczywiście jeszcze wam pokażę. No nam nic nie wyleciało ciekawego, oprócz umpa właśnie fioletowego. Galila, 14 zł z 400, słabo. Jeszcze mordeczki, nie pokazałem wam rankingu. I główny ranking tutaj możecie też, główny ranking to jest tak, 50 tysięcy macie do zgarnięcia, cała pula nagród i zgarniacie hulajnogę elektryczne, czy też Xboxy, tu wszystko jest, w iPhony, wszystko, mordeczki, pierwsze 3 miejsca, reszta zgarnia skiny do CS-a, więc koks w ogóle, evencik, podoba mi się fest. Otworzyliśmy Spektrum, a Spektrum nam zabrał, więc otwieramy, nie, Chroma otwieraliśmy, przepraszam, ale się zarypałem. Chroma jeszcze 2 razy, 3 razy. <coughs> Czyli 20 skrzyneczek razem i nie wylatuje. Zaraz zobaczymy, jakie są w ogóle procenty na knajfy. I jeszcze raz, 11 zł z 50 zł, słabo. Ale są też inne skinki właściwie kolorowe. P250 Asimov, ciekawe w jakim stanie. 18 zł Field Tested i jeszcze raz, tak? Jeszcze raz, 3 razy miało być.
No, auk jest. No, nie ma szału. Kosy nie zdobyliśmy z chromy. Zaraz zobaczymy. 39 zł, loj. 42 zł. No dobra, to byliśmy praktycznie na plus. A ja chcę sobie zobaczyć, zobacz szansę na jakikolwiek knife. Dual Beret, Star Trek, Sweet Hover Skirt, Galil, Star Trek. 5%, 20, 0, 20, 0, 10, 0, 0, 2, 0, 10, 0, 0, 0, 4, 0, 0, 5, więc słaby procent. Słaby procent, no ale jak to bywa w tych skrzyneczkach na kosę, będzie zawsze słabszy procent. I lecimy z kolei Spektrum, dwójeczka, dwie stówy na Spektruma, dwójeczkę. Puch, przeskazujemy. Nie pokazałem wam skinów, ale widzę, że już Tiger tu Shadow Daggersy latają. Ojej, ojej. Ogólnie mamy rewolwer, 12 zł znowu w plecy. Tutaj już kolorowo jest, oj, tutaj już jest kolorowo, bardziej Shadow Daggersy widzę i składaki. W Spektrumie dwójkę są składaki, trzeba Spektruma dwójkę pootwierać, coś mi się wydaje. O, tutaj Bizonik. Bizonik jakby był w dobrym stanie, to by mógłby coś tutaj z tego być, a mamy 8 zł, to 16 zł. Trzecia skrzyneczka, trzecie otwarcie pięciu skrzyneczek. Bam! Mamy See You Later, więc ona może być z 40 zł 50 warta nawet. 4 dychy w Factory New. I tak jesteśmy na minus. No nieźle. Ostatni raz bodajże. Chyba że się coś mi pomyliło. I znowu See You Later. Nice. Pompka? Ta pompka też może być. Jednak nie. Znowu w plecy, no ale See You Later, nie jesteśmy aż tak w plecy. Spektrum dwójka, lepiej, lepiej. Pryzmatu 2. Pryzmatu 2, skrzynia pryzmatu, tutaj już są talony, widzę, szkieleton knajfy i nawaje, no to sporo skinów, mniej skinów do broni, ale, znaczy do broni. Więcej skinów do kosek jest niż zwykłych, więc otwieramy. Dwie stówki przeznaczone na pryzmatu dwójeczkę. I uwaga, dawaj kosę. Kurde, jak nie trafimy kosę, idzie lipa. Mogła wylecieć chociaż jedna, taki, o, Ursus też jest, Ursusy, Ursuska bym przegrał. Jak wyleciał złoty 97, co? Najmniej, drugi raz. Tu musi kosa być. Aha. To samo, trzeci raz. No nie mów, że tak słabo ta skrzynka da. Serio? <laughs> Ojoj, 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 najgorzej, ostatnie kliknięcie. Ej, no nie wierzę. Dlaczego? No dobra, mamy Glocka, bardzo fajnego Glocka.
Ale no, kurde, czemu tak słabo? No dobra, lecimy kolejne skrzynie. Następna skrzynia to jest załamania, w której poluję właśnie na tego digla. W CS-ie. Często ją otwieram i poluję, ale to są też klucze z dziurką. No, dosyć sporo kosek różnych, ale ja na tego digielka w Star Treku, niekoniecznie w Star Treku, ale tego digielka poluję w CS-ie. Otwieram skrzynię załamania. Kto ogląda streamy, na które zapraszam, ten wie. I pierwsze kliknięcie nic, choć jest coś fioletowego, więc nie będzie aż tak źle, jest 6 zł, no to już jest lepiej niż złoty 70. Drugie otwarcie 5 case'ów i... Kurde, szkoda, że ten koseł się przyda, no. Nie ukrywam, złoty 71, więc spoko. Ej, coś mi się wydaje, że będzie słaby ten drop z tych skinów. Aha. Dobra. 12 zł. Ej, jeszcze raz chyba, co? Czy nie? Zresztą jak będzie balans jeszcze, żeby został. Jak nie, to się mogłem pogubić po prostu. I nic nie wypadło. I ja cię kręcę. 2 złote. Załamania nic nie dała totalnie. Tak samo jak chroma. No i Broken Fang, najnowsza skrzyneczka w CS-ie. Glowsy, skrzyneczka z glowsami. I Neonori właściwie, Print Stream. No dobra. Jedną otworzyłem, to nieźle. To jedna taka... Zobaczymy, czy z jednej coś wypadnie. Mógł ten 5-7, to zawsze by było spoko. Choć ten to też nie jest w sumie źle. Lecimy z Broken Fangiem. A ja, szczerze mówiąc, Broken Fang się powinno najbardziej opłacać na stronie otwierać, bo on jest najnowszą skrzyneczką i te skiny do tych skrzynek jeszcze jakoś się tam trzymają. Już słabo bardzo, ale się zawsze jakoś trzymają. 13 zł jednym kliknięciem, ok. Kolejna skrzyneczka. I kurde, dawaj glowsy, ja pitole, no. Szkieletona mamy. 23 zł, ok. Pompa dosyć droga, ale nadal w plecy. Tak blisko, a jednak tak daleko. 22 zł, ładnie, te pompki robią robotę. Ostatnie kliknięcie, ale wydamy chyba już wszystko na tego Broken Fanga, mogę, że wylecą. Wolałbym i oczywiście kosy niż glowsy, ale może wylecą jakieś glowsy, albo chociaż emeczka. Wydamy już resztę, żeby nie kusić losu. 7 zł, tych 170 zł, a to właściwie są 3 otwarcia tylko, więc... No nic nie wyleciało. Znowu szkieleton, pompka, więc będzie 14 zł, spoko. Pompka robi robotę w sumie, bo widzę, że Factory New wrzucili i na dosyć duży procent. No kurczaki, no. Dawaj glosy. Ostatnie, ostatnie. 7 zł.
No nic. Nic nam nie wyleciało z tych skrzynek. Jestem ciekaw, jak dużo jesteśmy w plecy, bo jesteśmy mega w plecy. Sprawdźmy. Całą stronę zaznacz. 372 zł z 1200, czy tam 1100. Spoko. Bardzo fajnie. Mam mnóstwo stron, więc wiecie co? Ja sobie po prostu poupgrade'uję z tej czwartej strony. Razy 5 na prawo, na górę, albo na dół nawet o. Razy 5. Fast mod mogłem wziąć. O, patrzcie, góra będzie. Kurczaki. Dawaj fast moda. I lecimy. Tylko nie wiem, teraz ona będzie... Nie, dobrze leci. A na górę jest, ta? No teraz na górę, tak? Siadło. Okej. Okej. No i git, siadło. Robimy z tego jeszcze coś. Coś z tego jeszcze zrobimy, ja wam mówię. Widzowie, ja wam mówię, że coś z tego zrobimy. Bizonik. Crazy mod, dawaj crazy moda. A ten crazy mod to ja nie wiem, co on ma oznaczać. Znowu siadło, okej. Wyłączmy crazy moda. <laughs> Okej, spoko. Zmienił może stronę, w sumie dwa razy na górę siadło, co? O, już knajfy się zaczynają. Knajfy, dawaj Ursusa. Zmieńmy stronę i jedziesz. No dobra. Siadło na lewo, ale nie w tym. Oho. Właściwie to już dużo nie zostało, to można i to upgrade'ować sobie tak na szybko. 17 zł. Patrzcie, teraz na dół by siadło. Może by się sięgło, może nie. Nie wiem. <laughs> To nieźle. No ogólnie skrzynki troszkę nam nie dopisały szczęście, znaczy nie dopisało nam szczęście do skrzynek. O, siedzi. Okej. Więc szkoda, ale no wiecie, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, tak? Mogła nam wylecieć kosa i zwrócić cały opening w sumie. Czy tam glowsy. Ogólnie ta strona górna jest bardzo nam tutaj, tylko szkoda, że na tych groszach nam tutaj wali, ale dobra, jedziemy. Ostatnia strona to jest w sumie. Dobra, próbujemy to jeszcze zrobić, nie? I tak, robimy szkieletona, robimy to na dół, bo nie było dawno dołu. I liczę, że wypadnie dół. Nie wypadnie. Góra znowu była. Kurczaki. Dobra. Tutaj musi być. Razy 2? Nie. Razy 5. Dobra, razy 2, razy półtora. Razy 2. Fast mode. I robimy dwa razy. Dwa razy to robimy. Dawaj, lewo teraz. Serio? No to spalone wszystko, no szkoda. <laughs> Nie udało się. Aj, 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 aj. Ktoś Whitefire'a wydropił ze skrzyni za kosa za 250, spoko, spoko, spoko Whitefire. Dobra, mordeczki. No szczęście nam nie dopisało do tych skrzyneczek, ale na pewno będę je testował na live, więc wbijajcie. Widzimy się na następnym odcinku. Na razie, hej, pa. Cześć, cześć.